Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Rolnik szuka kreska ony cztery, Kasia, kandydatka Piotra, jednak jest w ci kreska Y, Z D J A. Rolnik szuka kreska ony cztery, Kasia, kandydatka Piotra, jednak jest w ci kreska Y, Z D J A. trzydziestoośmioletni Piotr z Rolnik szuka kreska ony cztery postanowił da szans Katarzynie, choć początkowo wybrał trzy inne kandydatki. Czy dokona dobrego wyboru? Jeśli wierzy plotkom pojawiającym się w sieci, to tak. Ponoć jego wybranka jest z nim w ci kreska Y. Czy tak rzeczywiście jest? Zobaczcie najnowsze zdjęcia kobiety i sami ocencie. Pojawienie się w programie Kasi wzbudzi bo spore zamieszanie. Niektórzy fani czują się skonsternowani. W końcu to inne kandydatki miały walczy o serce Piotra, a tu nagle szans dostał ktoś spoza wybranej początkowo przez rolnika trójki. Mimo wszystko danie szansy Katarzynie by było chyba dobrym posuniciem. Trudno nie zauwa kreska Y, kreska M między ni a trzydzieści osiem latkiem iskrzy. W sieci pojawiły się plotki, kreska E ich znajomo jest na do zaawansowanym poziomie i wybranka Piotra. Ju kreska zażba z nim w ci kreska. Opublikowano nawet zdjęcie, które rzekomo przedstawia par z Show T V P. Trudno jednoznacznie orzec, czy na fotce rzeczywiście jest tych dwoje, a tym bardziej, czy Kasia jest w ci kreska Y. Do mylenia daj jednak inne fotografie, te, które wykonano przy okazji kręcenia finałowego odcinka.
Na nagraniach wybranka Piotra pojawi się w czarnej luźnej sukience. Czy kreska by chciała tym ukryć i kreska O W K R G boci? Mylić się, kreska E co jest na rzeczy.